Siema, siema, siemaneczko ludziska, z tej strony Lan Iak, a właśnie w tym odcinku będziemy sobie grać w Minecrafta, znowu w świat Pokémon Go, pamiętajcie. I będziemy po prostu w tym odcinku sobie kopać, zdobywać różne przedmioty znowu. Wkurza mnie tylko ten Pok. Dobrze, że wpadł tam, bo mnie wkurza po prostu, bo stoi koło mnie, o, zabiłem go. <laughs> Zwaliłem po prostu Pokemona do lawy i tyle. O kurde. Aż się wystraszyłem. Dobra, zdobyłem. Uff. Dobra, bo ludzie, musimy mieć troszkę... Trochę musimy się tu budować, bo trochę jest trudno przechodzić. No i potem myślę sobie, że potem, zanim zakończymy odcinek, sobie wrócimy do domu oddać te przedmioty, bo jestem skupiony teraz na tej kopalni ogólnie, ludzie. Albo nie, wróćmy tam lepiej, bo tam jeszcze były jakieś tam... Coś tam jeszcze było, tak mi się zdaje. Czekajcie, sprawdzę, czy coś tam jest. Nie ma, dobra. Trzeba się troszkę przekopać tu. I muszę się dokładnie dowiedzieć, jak się buduje te pokebole czy coś. O, przebiliśmy się przez drugą stronę. Dobra, nieważne. Na razie tu zostaniemy przez chwilę. Tu i tu dokopać się muszę. I muszę to... O, żeby mi to nie spadło nigdzie. To też muszę sobie... 3. Dobra, mam 4. Dobra, jest git. Jest git na razie. O nie, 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 nie. O, wpadłem prawie do lawy. O, przeskoczyłem. Myślałem, że wpadnę do lawy. Jakbym wpadł, to by było wszystko stracone, ludzie. Dobra, mamy dużo żelaza. Żelaza, żelazo, żelazo, żelazo. I... Czekaj, bo nie wiem, czy tam jest lawa i... O. Boję się, że wpadnę do lawy w końcu. Dobra, na razie zbieramy bruk, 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 bruk. Zbieramy kamienie, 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 kamienie. Tu. No nie, wpadło mi trochę. Bo jakoś się musimy tam przekopać. Trochę jest ciężko budować.
Dobra, budujemy się, żeby tylko nie spaść do lawy, bo będzie lipa. Dobra. Uff, jest git. Dobra. Mamy kolejne jakieś przedmioty. W sumie sam nie wiem, to się chyba przetapia. Tak mi się zdaje. Tak, to się przetapia. No i potem myślę sobie, że to przetopimy po prostu. Na razie się skupiamy. O, lazuryt, czy jak to się tam nazywało. Mam 5 aż takich. Dokładnie nie wiem, do czego one służą. No ale idziemy dalej po prostu. O, zdobyłem jakieś czerwone rabi. Nie wiem, jakieś dziwne, naprawdę dziwne zdobywam przedmioty. A ten, nie wiem, do czego one służą. Dokładnie. Aha, dobra. Nie tym kilofem chyba się rozwalało to. Dobra. Dobra, jest tu woda. Dobra, myślę sobie, ludzie, że pójdziemy sobie gdzieś dalej. Poszukać różnych tych przedmiotów, bo może naprawdę znajdziemy coś przydatnego. Muszę się trzymać strony wody, bo lawa nie może mnie spalić, bo nie dostarczę tego po prostu, ludzie. Tu i myślę sobie, że tak wodą do góry sobie tak wylecimy. O, patrzcie, jest git. Lecimy sobie do góry. O, jest git. O, kolejne znalazłem. Jakiś rabi. 3 rabi, rabi 3. Nie wiem, może naprawdę to jest przydatne do robienia pokeboli, a może to w ogóle co innego jest. Na razie idę na górę i sobie kopiemy. Tornadus Spawned, czyli Tornadus jest tak prawdopodobnie na samej górze pewnie, bo on w jaskiniach nie może być, ludzie. Więc pewnie gdzie indziej jest. Ale to jest męczące naprawdę, ludzie. O ludzie.
Ojej, ja bym wrócił już, ale nie wiem jak, nie pamiętam, jak się teleportowało do tego, do spawn pointa. Popatrzcie, piszę spawn i nie działa mi. I w sumie nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, jak się to wpisywało, żeby się tam przeteleportować. O, dobra, wpadłem do wody idealnie. Dobra, kolejne przedmioty. Na górze. Nie wiem, czy mi się uda. I tu i myślę... O, chyba zabrałem, tak mi się zdaje. A, dobra, tego nie kopię. Znowu będę musiał do góry przejść. Tędy. Bo wiecie, idę teraz wyżej i wyżej i wyżej, żeby wiecie. Bo tam, wiecie, wyżej są inne przedmioty, inne, jakby to powiedzieć, rudy. Na przykład tu jest inna ruda. I bym sobie to wziął i wziąłem. I widzicie. Dobra, teraz trzeba znowu kopać, żeby mieć dużo kamieni. Bo trzeba do góry znowu iść. Dobra, myślę, że teraz pójdziemy wyżej. O parę bloków. Ja się boję, że tak spadnę w którymś momencie. To jest taki strach. Żwir możemy tym i jeszcze tym możemy budować. To się przyda do budowania. Do góry. A, i myślałam, że gdzieś tu na ścianach jest. Widzę akurat węgiel, więc sobie po niego pójdę. I kopiemy po węgiel. Ile ja mam węgla? 50 aż. Oj, oj, oj. Ale dużo. O. Dobra, zbieramy sobie dalej. Dobra. Na razie powiem wam, ludzie, jest git. Kopiemy sobie tu, ludzie, w ogóle. Mi się bardzo seria podoba akurat. Tylko męczące to jest to, że trzeba tak pokebole zbierać. To jest męczące. To jest najbardziej męczące. To zbieranie O kurde, <laughs> myślałem, że spadnę. Ojeju. Się przestraszyłem strasznie, że spadnę, ale jednak żyję i jestem.
Zbieramy węgiel, bo węgiel już mam cały stack prawie. A i dużo tego węgla mam. O, już mam 8, jak widzicie, tam pod sercem, nie wiem, niektórzy to nazywają poziomem, ja nie wiem, jak to nazywało się. Ja to też nazwę, że jakby mam 8. poziom koło serca, tam koło jedzenia, jak widzicie. No tak to można nazwać ogólnie. No i ogólnie nie wiem, jak się przedostanę do domu, ludzie. Mam problem trochę stąd wyjść. Trochę problem jest zrobienie tych pokeboli będzie. I wrócenie do domu będzie problem, bo w sumie nie wiem, ile trzeba iść do góry, czy trzeba się kopać do góry, czy iść w bok, czy gdzie. Po prostu gdzieś się wkopaliśmy w wielką jaskinię i się zagubiłem. A nie chcę znowu, a znowu mi spawn point, nie wiem jak się teleportowało do spawn pointa. Oj, kilof mi się zniszczył. Dobra, jeszcze parę kilofów mamy. No i sobie kopiemy tu. O, co to jest? Coś fioletowego. Oj, co to jest? Ametyst. Czy jakoś tak to się nazywa. Ile tego ametystu jest? Ojeju. Nie wiem dokładnie, ludzie, co to jest ametyst? Nie jestem pewny, co to jest. Nie wiem, różne zdobywam, jakieś kryształy. Ała, ubiłem się. O, wpadłem do wody idealnie. Dobra, nie wiem, po co budowałem się do góry, jednak tam nie da się wrócić, jest problem. Ale gdzieś bym się tu przekopał, ale nie wiem, którędy. Dobra, ile mamy? O, 29 rudy tego żelaza. Dużo rudy mam, ludzie. To bardzo dużo rudy. Dobra, teraz trzeba kopać żelazo. Kopiemy, kopiemy, bo tu jest dużo żelaza, zauważyłem, ludzie też. Będziemy musieli przetapiać i w ogóle. Ale myślę sobie, że drewnem będę przetapiał, bo akurat nie chcę tracić węgla dużo. O, jakiś królik tu się pojawił, nie wiem. Coś się pojawiło. Dobra, idziemy przed siebie.
Oj, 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 gdzie my jesteśmy w ogóle? Nie wiem, jak się przedostać do domu. Jak na razie to sobie pokopiemy, a myślę, że myślę sobie, że jak skończę odcinek, to jakoś się przedostanę z domu, żeby wam już nie utrudniać oglądania, ani wam nie przeszkadzać, bo to się nudne robi, jak cały czas oglądacie, jak ja próbuję się wydostać. I trochę to jest nudne, a i tak mi się kilofy zaraz będą kończyć i będzie problem. Dobra, tu jest nie ametyst, tylko właśnie jakieś tu przedmioty dostaję. Właśnie nie wiem, co to jest w ogóle, ludzie. Nie wiem, co ja zdobywam, ale jakieś różne przedmioty, różne rudy i takie tam. Różne do przetapiania. I nie wiem, do czego one służą, tak szczerze. O, Gastly. Tu bokiem przechodzimy sobie i tu jest Gastly, bo Gastly są pod ziemią często, bo to jest Pokémon mroczny. A jakoś koło lawy to często są te, jakby to powiedzieć, żelazo i w ogóle. Jakieś Pokémony się pojawiają w ogóle w jaskiniach. Myślę, że tu pójdziemy sobie na górę, bo tu jest jakieś ciemne pomieszczenie. No nie wiem, nawet nie wiem, gdzie my poszliśmy, ludzie. Zaraz mi się kilofy będą kończyć. I będziemy zaraz, przedostaniemy się jakoś do domu, ale to po odcinku wrócę do domu. Bo jednak nie wiem, jak się wrócić. Ludzie. Aha, dobra. Szkoda, że... przepraszam, że ja nie gadam, ale nie mam w ogóle tematów. Za bardzo. No i po prostu nie wiem, po prostu nie mam jakoś tematów. Jakoś tak... Nie mam tematów w tej sytuacji. Bo po prostu kopiemy. I tyle. No, czasami w ogóle dlatego się powtarzam tyle razy, bo po prostu nie mam tematu i tyle. Czasami w ogóle się powtarzam i cały czas mówię to samo w kółko, bo wiecie, czasami w ogóle nie mam tematów.
Już mi się powoli kończy kilof i będzie ostatni kilof. Sobie ostatnie już oszczędzę kilof. Ostatni. No i tak. Ludzie, myślę sobie, że dzisiaj to będzie na tyle z tego kopania, więc zasubskrybujcie mój kanał, wpadajcie na kanał Skorypiona, zostawcie łapkę w górę pod filmem. No i ja już kończę, no i teraz po odcinku będę starał się przedostać do domu, no i jak się przedostanę do domu, to nagram odcinek następny. Więc do zobaczenia do następnego odcinka.